Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją prostownicy Silk, ponieważ dostałam ją do przetestowania, do wypróbowania i z powrotem do odesłania. Z tego względu, że e, zamierzam zakupić jakąś dobrą prostownicę i po prostu zapytałam się, czy jest możliwość jej wypróbowania, przetestowania, czy się po prostu opłaca, czy mi się spodoba i tak dalej. E, wybrałam sobie do przetestowania, do wypróbowania prostownicę marki Remington Silk. Ona ma naprawdę bardzo, bardzo długi kabel. Mój mąż mówi, że ma kabel jak od spawarki. Jest bardzo, bardzo porządnie wykonana. Plusem jest to, że ona ma tutaj jeszcze obrotową, obrotowy ten kabelek, także, ym, także nie ma jakiegoś tam kłopotu, że wiecie, te prostownice, które nie mają obrotowych kabelków, często gdzieś nam się tam zaplączą na ręce i to jest takie przydatne. Długi kabel też y, pozwala na, na swobodne prostowanie włosów, także nie ma problemu, że jakoś tam się nam kabel z kontaktu wyrwie, że nie dosięgniemy do, do lusterka i tak dalej, i tak dalej. To jest prostownica Silk, która ma powłokę taką ceramiczną, powodującą taki jedwabisty efekt włosów. I muszę Wam powiedzieć, że jak ja używałam już dwa razy tej prostownicy, faktycznie one były bardzo wygładzone, takie lśniące. No i po prostu efekt, słuchajcie, prostowania, efekt prostych włosów po tej prostownicy to jest coś, w czym ja się zakochałam. Ja mam prostownicę obecnie na tą chwilę taką starą, zakupioną chyba jeszcze ze dwa trzy lata temu w Tesco, która dość, że haraczy strasznie włosy, mimo że ma jakąś tam powłokę ceramiczną, to haraczy troszeczkę te włosy. No i po wyjściu zaraz na, na pole, na, na zewnątrz z domu, no to te włosy już zaraz są takie pofalowane. Te, proste, te włosy prostowałam sobie wczoraj, jeżeli chodzi o to prostowanie, i nadal możecie zobaczyć, że są pięknie proste. E, dokładne zdjęcia używania, jak jest, jaki jest efekt przed i po, po użyciu właśnie tej prostownicy. Będzie notka na blogu, ponieważ wiecie, nie chcę tutaj prostować sobie włosów przed Wami, e, z tego względu, że troszeczkę by to dłużej zajęło, nie wiem, nie mam po prostu jak nawet ustawić tego aparatu, e, więc tak mniej więcej Wam właśnie opowiem co nieco o tej prostownicy. Zalety tej prostownicy są takie, że ona nagrzewa się niesamowicie szybko. Po już, już po dziesięciu sekundach możecie prostować włosy i macie tam jakąś taką mniej więcej ograniczoną temperaturę nagrzania. Do trzydziestu stop, do trzydziestu sekund ona nagrzewa się do tej temperatury, jaką sobie tutaj ustawicie właśnie na tym, na tym cyfrowym wyświetlaczu. Funkcja blokady. Ona po sześćdziesięciu sekundach, nie, po sześćdziesięciu minutach wyłącza się automatycznie, czyli macie, jeżeli macie na przykład taką, w, taki jakby wypadek, że wyprostujecie włosy, szybko się spieszycie, szybko prostujecie i zapomniecie je na przykład odłączyć z prądu, Czy też, wiecie, te niektóre prostownice mają taki, taki dzyndelek, co się przyciska na dół, wyłączamy, do góry włączamy i zapomniecie jej włączyć, ona po sześćdziesięciu minutach wyłącza się automatycznie, czyli to też jest bardzo wielki plus. Plusem jest to również, że ona ma, tak, ma pamięć, czyli zapamiętuje ostatnio wybraną temperaturę do, do nagrzewania. Funkcja blokady, czyli jak ją podłączycie do prądu, to ona nie, że ona od razu nagrzewa, tak jak przykładowo robi to moja prostownica, którą mam, czy, tylko trzeba ją po prostu tutaj włączyć. Jak już widzicie w tej drugiej części właśnie filmiku, ona ma tu taką kłódeczkę, ją trzeba po prostu odblokować, żeby się na, nagrzała. Ma trzy metry, także to jest naprawdę bardzo, bardzo wielka <laughs> długość, także jest bardzo, jakby to, jak to powiedzieć, bardzo, bardzo poręczna, ponieważ długi jest kabel, co nam również em, pomaga. Co jeszcze mogę Wam o niej powiedzieć? E, płytki. Płytki są bardzo przyjemne, nie, nic właśnie nie powoduje, że te włosy są hara, haratane, że tam gdzieś zahaczy, że wyrwie. Nie chcę jej tu teraz dotykać, ponieważ ja się sparzyłam ostatnio tą prostownicą i to dosyć poważnie. Mam tutaj taką ranę, mi się zrobiła. Jest naprawdę bardzo, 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 bardzo dobra prostownica. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja jestem naprawdę w szoku, jakie te moje włosy są pięknie proste. Ja, ja, ja po prostu uwielbiam proste włosy albo całkiem falowane, kręcone. Ja mam włosy takie nijakie. U nasady są proste, tu na dole gdzieś tam się zaczynają falować, kręcić i to nieładnie wygląda. Koszt tej prostownicy to jest e, jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli myślę, że no dobry wydatek na bardzo dobrą jakościowo prostownicę. Ja mam mnóstwo koleżanek, które używają e, prostownice i ogólnie suszarki, lokówki z marki Remington są bardzo dobre. Ja zawsze byłam ciekawa, czy kurczę, to naprawdę jest takie wow, że wszyscy tak chwalą, czy tam te lokówki, suszarki, prostownice marki Remington. No i okazuje się, że są naprawdę bardzo dobre. E, Jest porządnie wykonana. Do, do, jak zakupicie jeszcze tą prostownicę, to dodatkowo jest etui wodoodporne, które mo-, gdzie możecie schować właśnie tą prostownicę. Natomiast ja dostałam w takim stanie surowym, żeby właśnie ją wypróbować, sprawdzić, czy, czy jest godna polecenia. Dajcie mi znać, czy Wy używacie produkty marki Remington, co macie, co jest godne polecenia, może Wam się coś nie spisało, no nie wiem, podzielcie się z nami tą opinią. Także ja tutaj Wam pokazuję i serdecznie Wam polecam tą prostownicę. Niestety koszt tej prostownicy to jak na moją kieszeń, to mi byłoby troszeczkę szkoda wydać te dwieście pięćdziesiąt złotych, natomiast myślę, że jest to produkt, w który warto zainwestować, jeżeli szukacie czegoś naprawdę bardzo dobrego. Ja jeszcze muszę ze swojej strony powiedzieć to, że ja tej prostownicy nie używałabym codziennie, z tego względu, że ona troszeczkę może palić włosy. Jest to, jest, ona ma naprawdę bardzo wysoką temperaturę, także koniecznością przy używaniu ogólnie jakichś tam produktach tego typu do stylizacji, stylizacji, czy suszarki, czy lokówki, czy prostownice, koniecznością jest używanie jakichś sprayów termoochronnych. Ja używam do tego celu również spray termoochronny, e, także No zobaczymy. Ja ogólnie jestem godna, ja serdecznie Wam polecam. To jest model S dziewięćdziesiąt sześć zero zero Silk. Bardzo fajny, bardzo szybko się nagrzewa, jest prosta w obsłudze, także żadne skomplikowane tutaj nie mamy rzeczy, także pamiętajcie, jeżeli chcecie się w nią pokusić, to ja serdecznie Wam polecam. Więc włączyłam teraz tą prostownicę, żeby Wam pokazać mniej więcej, o co tutaj chodzi. E, także jak widzicie, jak możecie tutaj zobaczyć, ta prostownica ma cyfrowy wyświetlacz. Nie wiem, czy mi się tutaj dobrze ostrość złapie. O, tak chyba. E, więc tutaj teraz ona jest zablokowana, także jeżeli włączycie sobie tą prostownicę do prądu, możecie zobaczyć, że tutaj pojawia się taka malutka kłódeczka i aby odblokować właśnie tą prostownicę, żeby ją używać, wystarczy właśnie przycisnąć tutaj ten przycisk ostatni włączenia. Prostownica również posiada pamięć, także ona zapamiętuje ostatnią wybraną temperaturę do nagrzewania włosów. Ja tutaj mam teraz temperaturę dwieście trzydzieści pięć stopni, ona się nagrzewa w ciągu dziesięciu sekund i po tych dziesięciu sekundach słyszymy taki, takie lekkie pipnięcie. Ja mam nadzieję, że zaraz to usłyszycie. Poczekamy. Nagrzewa się, dwieście trzydzieści pięć stopni. Strasznie czuć od niej ciepło. Grzeje, ciepło jest od niej, strasznie bije. Ja się ostatnio sparzyłam nią. <laughs> Musimy właśnie poczekać, bo to jest wyższa temperatura, także musimy troszeczkę te parę sekund poczekać. Ale spokojnie można ją już, o, słyszałyście, było takie pip pip. Spokojnie zaraz po tych dziesięciu sekundach nawet ją można używać, tylko właśnie tak do trzydziestu sekund ona nagrzewa się do tej temperatury, co tutaj sobie wybraliście. Możemy sobie tutaj ym, zmniejszać i zwiększać tą temperaturę tym plusem i minusem. Także jeżeli na przykład zmniejszymy sobie przykładowo do tych e, dwóch, mamy nawet mniej, sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt stopni, to ona ma najmniejszą taką, tak bym powiedziała, taką moc i jak ona się już do tej temperatury nagrzeje, słyszymy takie lekkie pip pip, jak w zegarku i po, jak ją na przykład wyłączymy, no to ona zapamiętuje nam właśnie tą ostatnią wybra-, wybraną e, temperaturę. Także możecie zobaczyć, tak wygląda tutaj ten, ten e, cyfrowy, nie wiem, czy mi tu wyłapie, ten cyfrowy po prostu wyświetlacz. No i tutaj wyłączamy. To dajcie znać, czy używałyście tej prostownicy.